Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi kolejnego meczu Wisły Kraków i tym razem Wisła Kraków uda się do Tych, by zmierzyć się właśnie z GKS-em Tychy. Zespołem, który nie ma za dobrego startu w tych rozgrywkach, ponieważ mają tylko 4 punkty i znajdują się na 14. miejscu. No, my jesteśmy w zupełnie innym położeniu, bo jesteśmy liderem. Także tutaj na pewno możemy być zadowoleni z tego. No, są tacy, którzy narzekają, ale generalnie no, myślę, że trudno, naprawdę trudno jest narzekać na to, co się wydarzyło, co się darzy w tym sezonie, jeśli chodzi o Wisłę Kraków, jeśli chodzi o wyniki stricte sportowe. Rywal, wydawałoby się, GKS Tychy, dosyć łatwy do grania, ale takie mecze są najgorsze. Oczywiście sprawa jest taka, Wisła musi wygrać to spotkanie, jakby tutaj nie ma żadnych, nie prowadźmy tutaj żadnych negocjacji, no po prostu muszą pokazać swoją jakość, pokazać, że są lepszym zespołem i tutaj ja się z tym zgadzam, ale no ważne jest to, by jednak takiego rywala nie zlekceważyć, bo to historia zna takie przypadki, bardzo często tak się zdarza, że po prostu ci rywale, nie, znaczy rywale, oni na pewno się będą motywować na Wisłę Kraków, ale na pewno też fakt jest jeden, że no ważne, żeby nasza drużyna jakby nie zlekceważyła, jednak też musimy sobie zdawać sprawę z tego, że ten mecz z GKS-em Katowice mógłby być lepszy w wykonaniu Wisły i mam nadzieję, że takie mamy nastawienie, a nie takie, że po prostu jesteśmy najlepsi, rozwalamy każdego, bo pamiętajmy o tym, że w wielu tych spotkaniach no sprzyjało nam troszkę szczęście, jakby troszkę chłodząc te nasze wielkie oczekiwania. Mówiąc krótko, będę zadowolony z wyniku zwycięskiego, spokojnego meczu bym sobie życzył. To jest takie moja taka zachcianka odnośnie tego meczu. Jeśli chodzi o historię tych spotkań, to trzeba powiedzieć, że tych spotkań za wiele nie było, bo bodajże 6, z czego były to dwa zwycięstwa GKS Tychy, dwa remisy oraz dwa zwycięstwa Wisły Kraków. Ale to bardzo zamierzchłe czasy, bo to sezony 1976-77, także ostatni mecz, który się nie udało rozegrać pomiędzy tymi dwoma zespołami. Także tutaj no, taka sytuacja.
Wydaje mi się tak, przede wszystkim wydaje mi się, że tyle jeśli chodzi o takie słowa wstępu. Teraz przejdźmy sobie do zespołu, tak pokrótce o nim opowiedzmy, nie jakoś za bardzo. No, mało punktów zdobywają, to już sobie ustaliliśmy. Jeśli chodzi o ich zawodników, no jest paru, których tutaj wymienię. Mateusz Radecki, czyli taki dosyć znany zawodnik, taki solidny, jakbym powiedział. Konrad Jałocha, czyli no tutaj bramkarz, też taki nie najgorszy, taki no dobrze się zapowiadał, a skończył jak skończył, chociaż no jeszcze ma czas, by zrobić karierę. Antonio Dominguez, takich jeszcze ciekawszych zawodników, a tak to no to raczej taka przeciętna kadra. Jeśli chodzi o ich spotkania, z kim grali? No przede wszystkim grali z Podbeskidziem, przegrali to wysoko 4-1, przegrali z Zagłębiem, wygrali z Niecieczą, przegrali z ŁKS-em i zremisowali również spotkania z Chojniczanką oraz z GKS-em Katowice. Także tak to wygląda na ten moment. Jeśli chodzi o ich spotkania, no myślę że przede wszystkim, że tak to mniej więcej u nich wygląda. Zespół solidny, myślę, pomimo tej pozycji, którą zajmują w chwili obecnej, to mimo wszystko jest to zespół stosunkowo solidny. Także tutaj na pewno nie spodziewam się łatwego spotkania, wręcz przeciwnie, spodziewam się spotkania, które będzie na pewno takim też, może nie sprawdzianem sportowym, ale na pewno takim sprawdzianem, czy jest ta powtarzalność w drużynie krakowskiej Wisły, czy tego jeszcze też nie mamy. Słuchajcie, no myślę tyle o zespole. No, ciężko mi też powiedzieć więcej. Myślę, że po meczu będziemy wiedzieli, może będziemy wiedzieli więcej na pewno niż w chwili obecnej. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do Wisły Kraków. Jak wiecie, sytuacja kadrowa jest wciąż bardzo, bardzo trudna, ponieważ no, Baszy wciąż nie ma. Nie ma też, prawdopodobnie jeszcze Koleja nie będzie. On już jest bliżej, ale no niestety jego nie będzie, ale za to prawdopodobnie będzie już Mateusz Młyński, być może już od pierwszych minut. No z Pereirą też jest wielki, wielki znak zapytania, także tak to wygląda.
Więc no jest jak jest, no nie jest wybitnie, mogłoby być lepiej, no ale jest jak jest, no ale też cieszy to, że no pewnie też Luis Fernandez pewnie zagra od pierwszych minut, także to też jest jakiś plus i myślę, że Duda będzie się fajnie uzupełniał właśnie z Fernandezem. Jeśli chodzi o kwestię napastnika, bo poniekąd troszkę się zmieniło, podobno jest temat Piotra Parzyszka. I stwierdziłem, że wypowiem się na ten temat, bo czemu by nie. Przede wszystkim Piotr Parzyszek to jest gość, który w Ekstraklasie sobie radził. Strzelał bramki, no jest to w końcu mistrz Polski. Jest to piłkarz o bardzo dobrych warunkach fizycznych, inteligentny piłkarz, który potrafi bramki strzelać, co nieraz udowodnił. Także myślę, że byłby takim może nie idealnym wyborem, ale takim rozsądnym wyborem dla Wisły Kraków. Pytanie jest tylko jedno. Czy Piotr Parzyszek będzie w stanie, inaczej, czy Wisła Kraków będzie w stanie zapłacić tyle Piotrowi Parzyszkowi, ile on by chciał, nie? Jakby tutaj to jest przede wszystkim najważniejsze, bo myślę, że on by no chciał być w Wiśle Kraków, nie ukrywajmy, nawet na jakiejś zasadzie wypożyczenia, no myślę, że to by wchodziło w grę. Wydaje mi się, że tutaj to przede wszystkim myślę, że akurat jeśli chodzi o samo granie w Wiśle, nie byłoby problemu, kwestia jedynie, żeby się dogadać finansowo. Jak Wisła Kraków musi zagrać? Przede wszystkim musi pokazać wyższość, muszą funkcjonować skrzydła, bo bez skrzydeł jest naprawdę ciężko. To było widać w meczu z GKS-em Katowice, kiedy nie było skrzydeł, naprawdę ciężko było jakąś taką lepszą sytuację sobie stworzyć, taką stuprocentową. No było to, jak pewnie dobrze pamiętacie, bardzo, bardzo trudne, więc skrzydła są istotą i właśnie gra Balty, Dudy, Fernandeza, jeśli będzie grał od pierwszych minut, to jest bardzo istotne, żeby tutaj ta druga linia funkcjonowała no, jak najlepiej się da. No oczywiście defensywa też jest istotą, ale defensywa w tym sezonie akurat jest na dosyć przyzwoitym poziomie, więc tutaj jestem raczej spokojny. No i to, co mówimy zawsze, no skuteczność, skuteczność i jeszcze raz skuteczność będzie kluczem w tym spotkaniu. Tyle myślę o tym spotkaniu. Nie będę jakoś tak za bardzo przedłużał na siłę, szczególnie, że chcę, żeby te materiały nie były zbytnio długie, także dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z filmami, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona!